Robiłem to, co było w moich możliwościach. Robię nadal. Niestety nie mam możliwości cudotwórcy.
Nie są od tego, żeby budować most, ale od tego, żeby wspierać inwestycje potrzebne dla Torunia. Chcemy oddać panu prezydentowi cały kit, który wciskał ludziom w Radio Maryja. Proszę.
Jakiego macie pomysłu?
To jest wycena pewnej grupy osób. Domyślam się, że jest to grupa silnie związana z tymi, którzy niechętnie lub wcale nie pomagają w przygotowaniu tej inwestycji. Protesty Młodych Demokratów będą właściwie ukierunkowane, a więc do ministra infrastruktury, do rządu Rzeczypospolitej, a nie do mnie. To, co w moich możliwościach zrobiłem i robię wszystko.